Dzień dobry, witam Państwa w comparic. Dziś jest ze mną Rafał Tomaszewski, redaktor naczelny serwisu fintech kropka p l, współorganizator Fintech and E-commerce Linking Days. Panie Rafale, dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy dzisiaj o samym wydarzeniu, ale także o branży nowoczesnych usług finansowych, technologii z nimi związanych, w skrócie o fintechach. Banałem jest stwierdzenie, że usługi finansowe, zwłaszcza te technologiczne, nabrały rozpędu w otoczeniu pandemii, gdy zostaliśmy de facto zmuszeni w dużej mierze do przejścia na cyfrowe formy realizowania swoich finansowych potrzeb, ale te zmiany pewnie i tak by nadeszły. Czy sądzi Pan, że pandemia przyspieszyła te trendy zmian w branży fintechowej?
Zdecydowanie przyspieszyła. Tak jak pan wspomniał, prawdopodobnie te zmiany i tak by nadeszły, bo już przed pandemią widzieliśmy przyspieszenie w cyfryzacji usług finansowych, ale nie da się ukryć, że pandemia te zmiany na pewno mocno przyspieszyła. Ludzie, którzy do tej pory nie korzystali z rozwiązań cyfrowych, na przykład z aplikacji bankowych, nie kupowali przez internet, nie potwierdzali zdalnie tożsamości na przykład, przekonali się do tego, tak? Troszkę zostali niejako do tego zmuszeni, ale nawet widzimy, widzimy to teraz obecnie w momencie, gdy pandemia gdzieś pomału wygasa, że jednak nie spada zainteresowanie zakupami internetowymi czy właśnie e, załatwianiem spraw urzędowych przez internet na przykład. Tak? Widać tutaj ewidentnie, że ludziom się to spodobało, no bo tak naprawdę dlaczego nie, skoro jest to wygodne i oszczędzamy przy tym czas, to jak najbardziej należy z tego korzystać.
Okej, to skoro mówimy o trendach, to zidentyfikujmy te trendy. Które sektory, które części gospodarki są tymi, w które kieruje się branża fintechowa?
Pierwszy temat już troszkę poruszyliśmy, czyli te, ta cyfryzacja usług, tak? Zdalne zakładanie kont w bankach, już praktycznie każdy bank w Polsce oferuje możliwość założenia konta bez konieczności wizyty w oddziale. Kiedyś jeszcze było tak, że przyjeżdżał do nas kurier, tak? I na przykład można było podpisać umowę po przyjeździe kuriera. Teraz już nawet to nie jest konieczne, wszystko jest potwierdzane online, na przykład za pomocą zrobienia selfie czy krótkiej wideoweryfikacji, czyli pokazania twarzy z kilku, z jednego profilu, z drugiego profilu, tak? Czy zdjęcia dowodu osobistego. To już oferuje praktycznie każdy bank w Polsce. Kredyty udzielane sto procent online, podpisy elektroniczne, to jest jakby ta, ten aspekt cyfryzacji. No w związku z inflacją też mocno, yy, mocno na popularności zyskują wszelkiego rodzaju inwestycje online, tak? No tutaj klienci chcą po prostu e, ochronić swój kapitał przed inflacją, ale to też takie zagadnienia jak odroczone płatności, tak? Czyli kupujemy coś e, teraz, płacimy trzydzieści dni po, po terminie, Też w większości sklepów internetowych już takie rozwiązanie możemy spotkać. Takim trendem może już nieco bardziej specjalistycznym, że tak go nazwę, są aplikacje do przyjmowania płatności na urządzeniach mobilnych, tak zwane soft posy, czyli są to aplikacje, dzięki którym możemy swój, na przykład swojego smartfona zamienić w terminal płatniczy. To jest wygodne głównie w biznesach, na przykład jeśli mówimy tutaj o wszelkiego rodzaju freelancerach, ale też w większych biznesach jak najbardziej to się sprawdza. Nawet banki zaczynają takie rozwiązania wdrażać. Tutaj chociażby I N G Bank Śląski takiego softposa swojego opracował, ale też wiele firm fintechowych nad takimi rozwiązaniami pracuje, więc to jest też coś, na co na pewno warto zwracać uwagę obecnie.
I o tych trendach, kierunkach rozwoju zapewne posłuchamy na Fintech and E-commerce Linking Days. Co to za wydarzenie?
Tak, dokładnie. Będziemy mówić, jak sama <laughs> nazwa wskazuje, dużo o e-commerce i fintechu. No, są to branże mocno ze sobą powiązane, ale zaobserwowaliśmy, że na, rzadko jednak są ze sobą łączone na konferencjach. Konferencje e-commerce'owe osobno, konferencje fintechowe często osobno. My chcieliśmy te dwa światy ze sobą połączyć, no bo ewidentnie są one mocno ze sobą sprzężone. No, wydarzenie odbywa się w Łodzi, to będą kultowe łódzkie przestrzenie, Monopolis oraz E C jeden. Um, oczywiście główna część wydarzenia to ta część konferencyjna, o której już troszkę powiedziałem, ale też będą inicjatywy C S R-owe, czyli hackathon dla Ukraińców, czy Startup Arena dla, dla startupów z Ukrainy, które tutaj chciałyby na przykład relokować swój, swój biznes. No, w części konferencyjnej będziemy mówić o współpracy administracji lokalnej z biznesem, o wspieraniu startupów, o odroczonych płatnościach, o wyzwaniach prawnych dla fintechów i e-commerce'ów, bo to jest zawsze temat mocno interesujący dla branży. Pojawi się też delegacja z Wielkiej Brytanii, konkretnie z Leeds, ponieważ nawiązaliśmy też przy tym wydarzeniu współpracę z ambasadą Wielkiej Brytanii w Polsce, więc będzie też można posłuchać o tym, jak rozwija się fintech w Wielkiej Brytanii. To na pewno też będzie interesujące.
Dlaczego akurat w Łodzi? Dlaczego to miasto?
Urząd Miasta Łodzi zgłosił się do nas z taką propozycją, abyśmy zorganizowali wydarzenie poświęcone branży fintech. No i tak powstał pomysł właśnie na Fintech and E-commerce Linking Days. Łódź szybko się rozwija, miasto się zmienia, widać to ewidentnie. Też chce wykorzystać bliskość Warszawy, mówi się o tak zwanym duopolis, tak? Czyli można rozwijać biznes i w Warszawie, i w Łodzi, mieszkać przykładowo w Łodzi, pracować w Warszawie lub odwrotnie, ponieważ tak naprawdę około godzina, godzina drogi pomiędzy tymi dwoma miastami jest, jest to na pewno spore ułatwienie. Też Łódź chce przyciągać do siebie firmy z sektora I T, z sektora fintech. No też ze swojej strony mogę powiedzieć, że nam z Urzędem Miasta Łodzi dobrze się współpracuje, widać, że są naprawdę zaangażowani w to, co robią, więc mamy nadzieję, że to będzie dopiero pierwsza z wielu konferencji, którą wspólnie zorganizujemy.
Czyli Fintech E-commerce Linking Days odbędzie się dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego maja. Kogo będzie można tam posłuchać, kto będzie wśród prelegentów?
Tak, wydarzenie jest dwudniowe już w przyszłym tygodniu. Wśród prele-, prelegentów mamy takie marki jak Klarna, Allegro, P K O Bank Polski, Urząd Komisji Nadzoru Finansowego, Google for Startups, Ambasada Wielkiej Brytanii, o której wspomniałem, Uniwersytet Łódzki, więc będzie też tutaj ten aspekt akademicki poruszony w wielu dyskusjach. No i też fintechy takie jak Twisto, będą też instytucje takie jak Izba Gospodarki Elektronicznej. Wydarzenie będzie w dużej mierze złożone z paneli dyskusyjnych, ponieważ będzie ich aż siedem, cztery pierwszego dnia, trzy drugiego. Pomiędzy nimi będą prezentacje firm z branży fintech i e-commerce, więc na pewno będzie dużo możliwości do wysłuchania ciekawych prelekcji. No i też oczywiście networking, bo na tego typu wydarzeniach networking jest kluczową sprawą dla uczestników, więc też planujemy networkingowe tutaj inicjatywy, żeby można było się poznać, żeby można było porozmawiać wspólnie o biznesie.
I to wszystko dla przypomnienia, z tego co zrozumiałem, odbywa się w trzech różnych lokalizacjach w Łodzi, więc dosyć mocno wpisuje się w ten postindustrialny charakter miasta, prawda?
Tak, tak. Tak, E C jeden no to jest przestrzeń tuż przy dworcu fabrycznym w Łodzi, który ostatnio został mocno e, odnowiony. To jest hala maszyn dawna, więc tam odbędzie się Startup Arena i Hackathon, więc jest to taka przestrzeń mocno industrialna, no ale właśnie to ten łódzki, łódzki klimat tam na pewno jest zachowany. Monopolis to też bardzo, bardzo ciekawe miejsce, więc na pewno warto, warto to zobaczyć. I ta trzecia przestrzeń, o której ja nie powiedziałem, ale pan tutaj słusznie zauważył, to też je, pier-, jeszcze wcześniej, dwudziestego trzeciego maja będzie wieczorem kolacja, to głównie dla partnerów wydarzenia, dla prelegentów, ale ona odbędzie się w Orientarium, to jest część łódzkiego zoo, świeżo otwarta. Będzie to tak zwana podwodna kolacja, czyli pomiędzy rybami, rekinami i wszelkiego rodzaju innymi morskimi stworzeniami. Podobna przestrzeń też we wrocławskim zoo działa, o ile się orientuję, więc to jest ta w Łodzi, to jest taka druga, druga w Polsce przestrzeń, gdzie można właśnie zorganizować wydarzenie, spotkanie pod wodą i w takich okolicznościach porozmawiać o biznesie.
Fintech and E-commerce Linking Days, dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. Comparic kropka p l oczywiście odjął, objął patronat medialny nad tym wydarzeniem, zatem zapraszam Państwa serdecznie na to święto biznesu i nowoczesnych technologii. Rafał Tomaszewski, redaktor naczelny serwisu fintech kropka p l i współorganizator Fintech and E-commerce Linking Days, był dzisiaj moim Państwa gościem. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Do zobaczenia w Łodzi.
Dziękuję bardzo.